Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z grudniowym pudełkiem naturalnie z pudełka. Bardzo lubię grudniowe pudełka, zawsze jakoś tak mi się kojarzą automatycznie ze świętami, bo jednak większość takich pudełek jest właśnie reklamowana takim świątecznym klimatem, e, czymś, co pachnie świętami, coś, co ma nam przypominać święta, więc to jest naprawdę e, jedno z moich ulubionych jakby miesięcy, w których mogę otrzymywać tego typu pudełeczka. Tak więc przed chwilą był u mnie kurier. Przechodzimy do rozpakowywania. Mamy tutaj bardzo fajną naklejeczkę świąteczną i oraz napis ho ho ho. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Otwieramy i na dzień dobry ponownie wita nasza zniżka minus piętnaście procent do Lush Botanicals. Jest taka ulotka. Następnie mamy od New, Newty Minerals. Tak, tak się to wymawia? O, dostałyśmy zniżkę minus dwadzieścia procent do sklepu oraz dwie próbki cienia mineralnego o kolorze Seashell oraz różu mineralnego w kolorze Magnolia Bud. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo niestety to może być mało widoczne. Tutaj jest cień, a to jest róż mineralny. Każda próbeczka o pojemności dwóch gram. Też całkiem fajnie, co prawda no ciężko się te próbeczki stąd wydobywa, ale damy radę. Następnie mamy karteczkę, jak zwykle standardowo w takiej ładnej szarej kopercie. Mamy rabat dziesięć procent do sklepu Honey Therapy. Fajnie. I zaczynamy. Wiadomo było, że w tym pudełku znajdzie się balsam regenerujący o zapachu orzechowym z firmy Fresh and Naturals. Więc mamy tutaj pierwszy produkt, jest to właśnie balsam. Balsam jest o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów i kosztuje w regularnej cenie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja bym go z chęcią powąchała, ale podejrzewam, że jest zaklejone. Jest zaklejone i nic nie czuć. Ale ja go i tak mam zamiar używać przez grudzień, więc ja go sobie odkleję. Wow! Och Jezu, jak to pachnie! O Boże, dziewczyny! Ale to pachnie obłędnie. O matko! Jak... To są orzechy laskowe? Mieszanka masła shea, masła kakaowego i olei roślinnych z pestek winogron, moreli, migdałowego i arganowego.
Na obrazku są orzechy laskowe. Mm, kobiety, jak to pachnie. Tylko zobaczcie, jaką on ma bardzo dziwną konsystencję. Widzicie? Jakby taka pianka ubita. Ciekawe. Zgarnę sobie kawałek. O matko, ale tak... A, bardzo taki treściwy. Pomimo tego, że jest taki jak ubita pianka. Mm. Dobrze, dobrze, że to otworzyłam. Będę się tym smarować po prostu codziennie od stóp do głów. Piękny jest ten zapach. Po prostu wow. Dobra, następna rzecz to jest wytwórnia mydła. I mamy tutaj mydełko. Jest to mydełko Czar Świąt, edycja limitowana. Limitowana wersja mydła ze specjalną kompozycją rozgrzewających zapachów okraszonego świątecznymi przyprawami. Mówiłam, że chcą, żebyśmy wszędzie, wszędzie yy, czuli święta. I to mydło kosztowało piętnaście złotych. Jest to pomarańczowo-kardamonowe mydło. Mm, piękny, pachnący zapach, do, dodatek do łazienki. Tak więc bardzo fajnie. Ja trochę takich mydeł w kostce mam. E, kto wie, ja chyba to sprezentuję po prostu komuś, bo jest bardzo, bardzo ładne. E, pff, użyteczność nie wiem jaka jest, szczerze mówiąc, tym wszystkim tutaj, ale mydło nie dla mnie, może tak. Mydło, mydło chyba będę musiała komuś sprezentować po prostu. Kolejna rzecz to marka, którą dobrze znam. To jest Cosnature. Jest to maska do włosów z awokado i migdałami. Eee, I mam trochę mieszane uczucia co do tego produktu. Już szukam, e, gdzie tutaj mam. Tak, mam, jest to naturalna, regenerująca, wegańska maska do włosów z certyfikatem Natur. Zadba o nasze włosy. Jeśli chcemy, aby silniej działała, nałóżmy ją na około trzydzieści minut przed użyciem. E, nasze włosy będą nam wdzięczne. Pojemność to jest sto mililitrów, wartość produktu dwadzieścia złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. Mam mieszane uczucia co do tej maski, dlatego że ja zazwyczaj masek do włosów nie używam. Odżywek do włosów też nie zawsze używam, robię to bardzo sporadycznie, więc no po prostu nie wiem, czy będę tego używać. Może ponieważ znalazło się w pudełku, to może postawię i może zużyję parę razy, ale no tak, tak, wiecie. Eh. Następna rzecz to jest znowu marka Cosnature. Chyba jakoś agresywnie wchodzi do, do pudełeczek i jest to taka saszetka.
I jest to multi-odżywka, odżywcza maska do twarzy z rokitnikiem. Jej wartość to jest sześć trzydzieści dwa i mamy tutaj dwie saszetki po osiem mililitrów. Naturalna multi-odżywcza maska do twarzy o czterech wspaniałych właściwościach. Odmładza, odnawia komórki, wzmacnia i wygładza skórę. Polecana do cery suchej, zmęczonej, dojrzałej, zwiotczałej, ze zmarszczkami. A ja nie lubię takich masek pacianych, takich mazianych. Zazwyczaj wolę używać maski w płachcie, ewentualnie maski, które zostawiamy na noc, bo tutaj po dziesięciu do piętnastu minutach należy ją zmyć, więc i nie robi na mnie wrażenia ten produkt. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy tu coś malutkiego, co wygląda jak ciastko i się z niego sypie. Ok, i to jest świąteczna kąpiel, musujący dodatek do kąpieli o zapachu świątecznych przypraw. I jest on, słuchajcie, to jest taka malutka torebeczka. Takie jakby, jakby pół kuli tak naprawdę. Ja nie mam wanny, <laughs> więc nie wiem, gdzie tego wykorzystać, ale często słyszałam, że dziewczyny wykorzystują takie rzeczy po prostu jak na przykład sobie moczą stopy, więc taka malutka próbeczka może akurat się do tego przydać. Ale nie robi na mnie wrażenia i zaraz zobaczymy, cena to jest cztery pięćdziesiąt. Następnie mamy ponownie, czy to już nie było w ostatnim, ponownie próbki kremów z Cosnature. I tu mamy krem na noc i krem pod oczy. One już chyba były. Czy one nie były w poprzednim pudełku? Wydaje mi się, że one były. To wszystko? Halo? To wszystko? Ej, no. Serio? Czyli mamy Fresh and Natural z wytwórnię mydła i Cosnature. Czyli mamy tylko trzy marki w tym miesiącu. Słabo. Policzmy wartość. Wartość pudełeczka to jest sto sześć złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Za pudełko, przypomnę, płacimy osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc potencjalny zysk to jest siedemnaście pięćdziesiąt cztery. Ale pudełka akurat te naturalnie z pudełka nigdy nie były pudełkami, które miały bardzo duży zysk jakby na produktach. Natomiast jestem trochę zawiedziona. Jedyne, z czego jestem zachwycona, to jest ten balsam. To jest jedyny produkt, który, który aż po prostu zrobił na mnie ogromne wrażenie swoim zapachem. Mam nadzieję, że działaniem e, również e, zrobi na mnie dobre wrażenie. On zostaje tutaj u mnie przy łóżku. Ale pozostałe produkty, no to tak średnio, no. To prawdopodobnie oddam. Może to i ładnie pachnie, no ale To zużyję do stóp pewnie. No i dwa produkty z Cosnature. No nie wiem. Nie, nie jestem za bardzo zadowolona w tym miesiącu z tego pudełka. Ile razy można dawać mydło w kostce w, w tym w pudełku? Ile razy można dawać maskę do twarzy? E, nie wiem, te półkule do kąpieli, tak? To, to się już robi takie, takie nihil novi, tak? Tak naprawdę no nic nowego to nie jest, nic odkrywczego to nie jest. No, poza tym balsamem, tą jedną, jedyną rzeczą, to z pozostałych rzeczy jestem tak, tak średnio zadowolona. No ale ten balsam to jest sześćdziesiąt złotych, tak? A ja zapłaciłam za pudełko dziewięćdziesiąt, więc wiecie, rozumiecie. Na karteczce również znalazła się podpowiedź do styczniowego pudełka i w styczniowym pudełku znajdziemy produkt marki Saisona. Jest to aktywna woda dla skóry zmęczonej z wodą jeżynową. Więc y, będzie tutaj taki produkt w styczniowym pudełeczku. I w którymś pudełek już był produkt marki Saisona, było to mleczko do demakijażu i ja go jeszcze nie zmęczyłam i nie lubię używać tego mleczka, więc no zastanowię się, czy będę w takim razie kupowała styczniowe, styczniowe pudełko, bo o ile się nie mylę, to te produkty Saisona są bardzo drogie, niesamowicie drogie, więc prawdopodobnie y, może być podobna sytuacja jak z tym pudełkiem, czyli ten produkt zrobi nam pełną, większą wartość pudełka i reszta będą takie dosypki jakieś mniej interesujące i mniej ekscytujące. Dobra, to wszystko na dzisiaj. W takim razie całą zawartość pudełka poznałyście. Napiszcie mi na dole w komentarzach, czy wy byłyście, byłybyście zadowolone z tego pudełka, yy, czy też nie, co Wam się podobało w, w tych zawartościach. Może miałyście któryś produkt i możecie coś o nim więcej napisać. W tym tygodniu jest dosyć sporo filmów na moim kanale, bo i trafili ulubieńcy i też yy, kreacje sylwestrowe. Tak więc tu mamy już trzeci film w tym tygodniu. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnych filmów, które pojawią się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!